Witam wszystkich słuchaczy i sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejna niedziela i idąc tak od razu do Bożego Słowa, czytamy dzisiaj w pierwszym czytaniu w Księgi Mądrości o człowieku sprawiedliwym, za którym ujmuje się sam Pan Bóg. Prawda jest taka, siostry i bracia, o każdym z nas bez wyjątku, że nikt z nas, nikt z nas ludzi nie jest sprawiedliwy. Sprawiedliwy jest tylko Bóg. Można powiedzieć, ta Jego sprawiedliwość jest tak wielka, tak potężna, dla nas niepojęta i tak głęboka, nieskończona, że ona po prostu jest bardzo miłosierna, też w sposób nieskończony. Dlatego jeśli już wpaść w ręce czyjegoś osądu, to lepiej wpaść w ręce osądu Pana Boga. Jak mówi Księga Mądrości, jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników. Więc zobaczmy, tak jak mówili ojcowie starożytni, że jeśli ktoś próbuje sam siebie usprawiedliwić, idzie taką drogą, to tak jakby sobie strzelał w kolano, mówiąc delikatnie. Tak naprawdę tak jakby popełniał samobójstwo. Dlatego, że nikt z nas nie jest w stanie sam się usprawiedliwić. To jest niemożliwe. A kiedy obserwujemy dzisiaj świat, także Kościół i chrześcijan, którzy rezygnują właśnie z miłosierdzia Bożego w postaci sakramentu pokuty i pojednania, czyli spowiedzi świętej, gdzie przez krew Jezusa, przez Jego łaskę otrzymują usprawiedliwienie, to rodzi się pytanie, to kto ich usprawiedliwi? Sami siebie nie będą w stanie tego uczynić. Tak samo każdy z nas, jak odkłada, rezygnuje na inny termin, to czy przekłada spowiedź i tak dalej, to rezygnuje właśnie z tego, że może być przez łaskę Jezusa jeszcze raz usprawiedliwiony, ponieważ ten właśnie jedyny sprawiedliwy, czyli Bóg, zawisł za, za nas na krzyżu. I stąd właśnie ojcowie starożytni mieli rację, mówiąc, że ten, kto próbuje sam się usprawiedliwić, niestety tak jakby sobie po prostu odebrał życie, tak mówiąc oczywiście obrazowo. A więc jeszcze raz to, co mówi Księga Mądrości, bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, należy do Boga i w nim szuka ratunku, nawet w kontekście moralnym, w kontekście grzechów, które popełniamy, czyli prawdy o sobie też, to wtedy Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników, przede wszystkim z rąk demona, że tak powiem, czyli z tego, który jest naszym jedynym przeciwnikiem, bo przecież bliźni nie są naszymi przeciwnikami. Nikt z ludzi na świecie nie jest naszym przeciwnikiem, wręcz przeciwnie. Bóg nas stworzył w relacji do siebie, żebyśmy byli braćmi i siostrami. A przeciwnikiem jest ten, który chce nas zniszczyć i nas cały czas oskarża, jak mówi święty Paweł. I dlatego warto korzystać z tego Trybunału Miłosierdzia, jakim jest Spowiedź Święta, tam gdzie spotykamy się z Bogiem totalnie sprawiedliwym, totalnie prawdziwym i totalnie miłosiernym. I to właśnie w tym mamy usprawiedliwienie.
A z drugiej strony, tak po ludzku rzecz biorąc, jeśli chcielibyśmy się tak usprawiedliwiać przed ludźmi, to warto przyznawać się do błędu. Warto przepraszać, prosić o przebaczenie nawet za grzechy, za zło, za krzywdę, za kłamstwo, nieprawdę i tak dalej. I wtedy mamy to, tą sprawiedliwość dopełnioną, czyli chroni nas Bóg, jeżeli jesteśmy w Jego rękach, jeśli chodzi o Jego sprawiedliwość wobec każdego z nas, a z drugiej strony stajemy się też wobec naszych braci, sióstr, bliźnich sprawiedliwi, jeżeli ich urazimy czy skrzywdzimy i do tego się przyznajemy i wyznajemy to. Dlatego korzystajmy z tego wielkiego daru, jak Bóg nam dał, żebyśmy byli w rękach Boga i u Niego, przed Nim i przez Niego byli usprawiedliwiani. I tego Wam wszystkim życzę na najbliższy tydzień, na refleksję nad dzisiejszym czytaniem, chociażby z pierwszego, pierwszym czytaniem z Księgi Mądrości, żeby znaleźć sobie tę odwagę, to pragnienie być w rękach Boga miłosiernego i też przez miłosierdzie Jego w rękach Boga sprawiedliwego. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia w następną niedzielę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.